Rząd Portugalii zapowiedział, że skonsultuje się z głównymi partiami politycznymi i prezydentem kraju w sprawie potencjalnego uznania państwa palestyńskiego. Oświadczenie Lizbony pojawia się po serii dyplomatycznych zmian dotyczących statusu Palestyny. Prezydent Francji Emmanuel Macron powiedział w zeszłym tygodniu, że jego kraj planuje uznać państwo palestyńskie na Zgromadzeniu Ogólnym ONZ we wrześniu, co czyni go pierwszym dużym krajem zachodnim, który to uczynił. Około 144 ze 193 państw członkowskich ONZ uznaje Palestynę za państwo, ale tylko kilka z 27 krajów członkowskich Unii Europejskiej, w tym Polska, Hiszpania, Szwecja i Irlandia. W ślad za Macronem poszły Wielka Brytania, Kanada i Malta, ale pod pewnymi warunkami. Uznanie pojawia się w obliczu rosnącego globalnego oburzenia sposobem, w jaki Izrael prowadzi wojnę z Hamasem w strefie Gazy i jego wielomiesięczną blokadą pomocy, która według agencji ONZ pozostawiła ludność Gazy na skraju głodu. Akt uznania w ramach rozwiązania dwupaństwowego obejmuje suwerenność i niepodległość Palestyny w jej granicach sprzed wojny na Bliskim Wschodzie w 1967 roku. Chodzi o tereny zachodniego brzegu, strefę Gazy i wschodniej Jerozolimy.